Właśnie przed chwilą zarezerwowałem lot w jedną stronę do miejsca, w którym planujemy spędzić najbliższą zimę, czyli 6 miesięcy poza Polską. Jeśli interesuje Cię ten temat, to zapraszam do oglądania tego filmu. Pierwszy raz pomyślałem o tym, żeby spędzić zimę poza Polską, jak jeszcze działałem w marketingu sieciowym i tam bardzo dużo pracowaliśmy nad celami, rozmawialiśmy o tym, co byśmy chcieli w życiu osiągnąć i ja zawsze miałem taki obraz takiego, wiecie, niemieckiego emeryta, w przypadku którego to jest bardzo popularne, żeby spędzać zimę poza swoim krajem, żeby wylatywać na pół roku gdzieś za granicę. Natomiast no, wiedziałem, że nie chcę tego robić na emeryturę, tylko chcę robić to znacznie wcześniej, jeszcze za tych lat, kiedy jestem sprawny i mogę bardziej korzystać z życia. Zawsze jak o tym myślałem, to wydawało mi się, że żeby to zrealizować, trzeba być bogatym. Trzeba mieć biznes, który jest samodzielny, żeby móc zniknąć na jakiś czas. No i trzeba mieć na tyle dużo pieniędzy, żeby sobie móc na to pozwolić. Albo po prostu, żeby nie pracować, albo żeby pracować, żeby ten biznes pracował za ciebie. I przez długi czas tak gdzieś to było w takiej sferze marzeń, że fajnie by było kiedyś. Myślałem, że działając w marketingu sieciowym pewnie to osiągnę kiedyś tam w przyszłości. Natomiast docelowo, jak pewnie większość z Was wie, zrezygnowałem z działania w tym biznesie. I teraz, pracując na etacie w normalnej pracy, okazuje się, że w tym roku najprawdopodobniej z żoną, z dwójką dzieci przeprowadzimy się na 6 miesięcy do ciepłych krajów, na Wyspy Kanaryjskie, konkretnie na Teneryfę. Tak jak powiedziałem wcześniej, bilet jest już w jedną stronę zarezerwowany na 25 września tego roku. Także wszystko wskazuje na to, że dojdzie to do skutku i okazuje się, że realizacja tego celu jest zupełnie inna niż mi się wydawało, bo nie jestem bogaty, nie mam biznesu, który sam prosperuje, nie jestem niemieckim emerytem. Po prostu złożyło się kilka rzeczy i wymyśliliśmy też to w taki sposób, że wszystko idzie w kierunku tego, żeby to zrealizować. I chciałem wam o tym trochę opowiedzieć. Być może ten film kogoś zainspiruje do tego, żeby nie odkładać tych marzeń na kiedyś, na jakiś późniejszy etap, czy choćby nawet mieć to przekonanie w głowie, że nie mogę tego zrobić teraz, tylko żeby po prostu zacząć szukać tych rozwiązań z tym, co mamy pod ręką w tym momencie. Także po kolei. Myślę, że znowu zaczęliśmy o tym myśleć około pół roku temu, dlatego że przeżyliśmy zimę poprzednią, mając małe dziecko. Dziecko, które miało wtedy około 2 lat.
I zobaczyliśmy, jak to wygląda w praktyce. Teraz niedawno nam się urodził drugi syn, więc za rok kolejna zima jeszcze bardziej pozwoliłaby nam doświadczyć tego. I co mam na myśli? Mam na myśli to, że w szczycie zimy dzień kończy się o godzinie 15:30, robi się ciemno. Ja kończę pracę o godzinie 17:00. No i nie za bardzo mi się chce wychodzić z dzieckiem małym na dwór, szczególnie, że większość zimy to jest plucha, to jest nieprzyjemna aura na zewnątrz, to nie jest fajny mróz i śnieg i sanki, tylko wiecie jak jest, tak? Więc to nie jest sprzyjająca aura spędzaniu czasu z dzieckiem na dworze. I zaczęliśmy o tym coraz bardziej myśleć, widząc jak to po prostu wygląda. Zaczęliśmy, też zbliżamy się coraz bardziej do spłaty długów. Jak pewnie Was ostatnio aktualizowałem, chyba około 10 tysięcy było do spłaty, teraz jest 7,5 tysiąca, więc kilka rzeczy się zbiega w czasie. Kolejna rzecz jest taka, że moja praca, którą rozpocząłem dosłownie miesiąc przed pandemią, przekształciła się w 100% pracę zdalną i mimo tego, że pandemia już ustępuje, to jest proste zalecenie, w sensie prosta polityka firmy, że kto chce, ten wraca do biura, kto nie chce, ten nie wraca. Więc ja zdecydowanie skłaniam się do tego, żeby nie wracać do biura i choćby dzięki temu mogę zrealizować ten plan. Także kilka rzeczy fajnych się złożyło i zaczęliśmy coraz bardziej intensywnie o tym myśleć. No ale wiecie, no dalej jest kwestia tego, że jest samochód w leasingu, za który płacimy 1000 zł za samą ratę leasingową. Oprócz tego ubezpieczenie, inne koszty. Są jakieś koszty stałe tutaj w Polsce. Może nie ma ich dużo na ten moment, ale zawsze jakieś, wiecie, abonamenty, internet, mieszkanie, w sensie czynszu i tak dalej, tego wszystkiego. Ale zaczęliśmy tak myśleć, co można by zrobić, żeby część tych kosztów się pozbyć, żeby wygenerować jakiś może dodatkowy dochód. No i wpadliśmy na nic nadzwyczajnego, po prostu zaczęliśmy to realizować. Czyli wystawiłem samochód na sprzedaż, no bo jak nie będzie nas 6 miesięcy, to bez sensu płacić 6 tysięcy samej raty leasingowej. Także samochodu chcemy się pozbyć na ten czas. Mieszkanie, w którym mieszkamy, chcemy wynająć. Mamy sypialnię, duży pokój, taki malutki pokoik. Chcemy zamknąć na klucz sypialnię, tam trzymać nasze rzeczy prywatne i wynająć to mieszkanie jako taką sporą kawalerkę. I jak sobie policzyliśmy pozbycie się tej raty leasingowej i wynajęcie tego mieszkania, to okazuje się, że w tej kwocie jesteśmy w stanie praktycznie no plus minus 500 zł wynająć apartament w takim kompleksie apartamentowców 100 metrów od plaży, od oceanu, w kompleksie, w którym jest basen, który przysługuje wszystkim gościom tego apartamentowca, siłownia, Wi-Fi i tak dalej, to wszystko. W najcieplejszym miejscu, najcieplejszej części Teneryfy, no to wiecie, no zaczęło wyglądać to dużo bardziej optymistycznie, jak to podliczyliśmy.
No i w związku z tym stwierdziliśmy, że dobra, działamy. Mieszkanie, samochód jest wystawiony na sprzedaż. Jeżeli chcecie przejąć leasing Dacia Duster, wspaniałego samochodu, którym poruszamy się od roku, to jak najbardziej zapraszam. Można się ze mną skontaktować i umówić, żeby go obejrzeć. Także działamy w tym kierunku. Dzisiaj właśnie zarezerwowaliśmy loty, trafiliśmy na fajną okazję. Za 1300 zł mamy lot w jedną stronę z Warszawy na Teneryfę dla 4 osób, 2 dorosłych, 3 latka i okołorocznego dziecka, no bo wtedy tyle właśnie będzie miało, mniej więcej, no pół roku, 8 miesięcy. 3 duże bagaże rejestrowane, no i tyle. Tak więc całkiem dobra cena. Fajne uczucie w ogóle rezerwować bilet w jedną stronę. Bardzo fajne uczucie, takie no, co innego nie mieć tej dokładnej daty, która zaraz tak naprawdę nastąpi, tej daty powrotu. Apartament jest na oku. Znaleźliśmy taką firmę lokalną, która zajmuje się wynajmem nieruchomości. Trochę się tego obawiam, bo na Airbnb mają dosyć różne opinie. Mają kilka negatywnych opinii, w ogóle mają mało opinii. Mają trochę negatywnych opinii i trochę pozytywnych. I rozmawiałem z tą babką, która zajmuje się tym wynajmem. Jednym z pracowników tej firmy. No i ona mówiła, że tam zaczynają ten wynajem długoterminowy i dlatego tak mało opinii, te negatywne były, bo tam się nacięli trochę na jakąś współpracę i tak dalej. Nie wiem, nie mam pewności, natomiast robimy tak, że pierwszy miesiąc rezerwujemy przez Airbnb, żeby mieć tą pewność, że w razie czego jak coś będzie nie tak, to możemy się skontaktować z Airbnb i to załatwić z nimi, a później pewnie pójdziemy bezpośrednio do nich i już przez agencję wynajmiemy dalej ten apartament lub inny w tym kompleksie, ale już na ten długi okres. Tak stwierdziliśmy, że będzie bezpieczniej. Pewnie jakbyśmy lecieli sami we dwójkę, no to zupełnie inne podejście, ale jako że z dziećmi, wiecie, no trochę bardziej się wtedy patrzy na to, żeby to było bardziej zorganizowane. Także jaki jest plan? Plan jest taki, żeby po prostu tam żyć. To nie mamy jakichś nadzwyczajnych planów. Mamy alternatywa 15:30 i ciemno i zimno, albo tam ciepło, bo tam na Teneryfie jest średnia temperatura w zimę nawet 21-22 stopnie. Także no, trochę inne życie, tak? Ja będę sobie pracował, żona będzie mogła spędzać czas na basenie na przykład z dziećmi albo na plaży. Także myślę, że bardzo fajna możliwość i dla nas, i dla nich, tak? Że zupełnie inne życie, także prawdopodobnie w najbliższym czasie trochę, jak wszystko dojdzie do skutku, trochę krajobraz, w którym nagrywam te filmy, się zmieni. Myślę, że na plus, że Wam się spodoba. No i co, jak będę już tam albo będę bliżej wylotu, to nagram Wam film, gdzie podsumuję wszystko po prostu, jak to wygląda finansowo, jak zorganizować taki wyjazd, bo być może część z Was chciałaby coś takiego zrobić, zrealizować. Jak już będziemy na miejscu, to zapraszamy oczywiście do odwiedzania nas. Można się spotkać na kawę, możemy coś pomóc z znalezieniem podpowiedzeniem czegoś na temat wyspy. Byliśmy już tam raz w tą zimę, na wakacje na 2 tygodnie, teraz trochę dłużej, więc myślę, że więcej zobaczymy. Także dawajcie znać w komentarzach, czy w ogóle wy myśleliście o czymś takim, żeby się przenieść kiedyś na dłużej niż wakacje, gdzieś za granicę. Jeśli tak, to piszcie, jakie kierunki rozważaliście, bo my nie przywiązujemy się do Teneryfy. Za rok pewnie to będzie inne miejsce i chcemy tak co roku, dopóki dzieci nie będą musiały bardziej stacjonarnie przez szkołę, inne rzeczy, inne zobowiązania się znaleźć, no to planujemy tak trochę świata zobaczyć. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie, cześć.